A co znaczy hot dog?
Hot znaczy bułka, dog parówka. Czego oni tam was na tym angielskim uczą?
Ciepła przekąska na nagły głód w drodze. Hot dog z parówką Morliny i keczupem Heinz za 3,50. Żabka. Mały, wielki sklep.
Nadchodzą luksusowy Hyundai Santa Fe, elegancki Hyundai Tucson, dynamiczny Hyundai Kona. SUV-y Hyundai teraz z wysoką sumą korzyści w promocyjnej ofercie wyprzedaży Hyundai. Zapraszamy do salonów.
A ty czemu wylądowałeś na ławce?
To przez ambicje. Za wysoko podniosłem sobie poprzeczkę.
Fortuna Zakłady Bukmacherskie. Z ambicją sponsorujemy polskie kluby.
Nie oglądaj. Podziwiaj świat w każdym szczególe. Poczuj wszystko bardziej i mocniej. Nie oglądaj telewizji. Doświadczaj wszystkiego, co widzisz. QLED 8K. Samsung. Wybierz Samsung. Najczęściej kupowane telewizory w Polsce.
Nowa Skoda Kamiq. Czas odkryć nową perspektywę. Nowa Skoda Kamiq. Nowy SUV, nowe perspektywy.
W Carrefour w listopadzie Black, Black, Black Friday. Black Friday Day. Rządzi w weekend. Do soboty 20% rabatu na Lego City i Lego Friends przy zakupie powyżej 100 zł. Sprawdź regulamin akcji na carrefour.pl. Carrefour. Wszyscy zasługujemy na najlepsze.
Cześć mamo, gdzie jesteś?
Jestem w Hebe. Sprawdzam, co nowego w kremach.
Ja też, ale cię nie widzę.
Bo jestem w Hebe, ale online.
O, mamo.
Teraz Black Week w Hebe. Ponad 1000 produktów do 50% taniej. Wyjątkowe marki Rimmel, Gosh, Revolution Makeup oraz Bielenda, Elizabeth Arden aż 50% taniej, a także Eveline oraz Nivea 40% taniej. I wiele innych. Sprawdź w sklepach i na hebe.pl. Hebe.
Włoski przepis na szczęście jest dziecinnie prosty. Wystarczy dotknięcie, by zasmakować w prawdziwym włoskim espresso i idealnie kremowym cappuccino. DeLonghi. Ciesz się życiem, ciesz się kawą.
Dzięki wyprofilowanej stopie FreeGlide 3D i zaawansowanej technologii Double Steam nowa stacja pary Braun CareStyle Compact jest dwa razy szybsza, a jednocześnie o połowę mniejsza.
Świat koszykówki wywrócił się do góry nogami. Każdy może zostać zwycięzcą.